Współuczestnictwo w Jezusie nie zakłada to, że od razu jesteśmy bezgrzeszni, ale współuczestnictwo w Jezusie zakłada pewną drogę oczyszczania naszego serca. I oczywiście nie my oczyszczamy nasze serce poprzez wykonywanie jakichś uczynków. My oczyszczamy nasze serce, kiedy decydujemy się na Jezusa, a On swoją drogocenną krwią oczyszcza nas z grzechów. I dlatego możemy powiedzieć, mamy współuczestnictwo w Jezusie, ale to nie oznacza, że jesteśmy bezgrzeszni. Jesteśmy tymi, którzy krok po kroku coraz bardziej odzyskują kształt swojego życia, który został przewidziany dla nas przez samego Boga, kiedy poczynaliśmy się pod sercem naszej Matki.